Siema, witam was w kolejnym odcinku z serii na mapie Zdziechów. I w dzisiejszym odcinku będzie prasowanie słomy, a później zajmę się jeszcze koszeniem jęczmienia. Dzisiaj do prasy podepnę sobie Zetora, bo ostatnio, z tego co pamiętam, to było sześćdziesiątką prasowane, więc razem, żeby coś innego. A ten Zetorek też bardzo fajnie pasuje do tej prasy, bo już prasowałem nim y, siano. Ostatnio kosiłem tą dużą łąkę. Ja tu się wyrobię. Trochę ciasno, bo ona jest tak akurat postawiona w miarę prosto do wyjazdu. Ok. Jeszcze trochę do tyłu. Dobra. Prasować będę pole po pszenicy. Jest to pole, gdzie w poprzednim sezonie była kukurydza. Pole dziewięćdziesiąt cztery. Dobra, wyjdzie. Więc tam jadę. Ten wózek cały czas tu jeszcze stoi, nie zabrałem go. Tak jak widzicie, po lewej stronie już wyrósł mi poplon. I w poprzednim odcinku zrobiłem mały błąd, bo na odcinku zamiast poplonu to siałem trawę. Później poza odcinkiem to musiałem poprawić, tylko teraz widzę, że mam mało paliwa. A tutaj stoi kanister przy moim polu, więc od razu go bym wlał. Bo przywiozłem na siewniku w poprzednim odcinku. Właśnie w tym Zetorze było mało paliwa, ale myślałem, że ja nalałem, jak byłem po beczkę Zetorem, ale chyba wtedy właśnie miałem nalać, ale zapomniałem. Od razu to wleję. Nie wiem, czy ten Zetor ma taki mały zbiornik, czy tak dużo pali. No trochę mu w ten zbiornik wejdzie tych kanistrów, więc raczej dużo pali. Tylko że te kostki będą tak mi szły chyba na trawę aż. I te krzaki. Dobra, ja się później odwrócę, teraz pojadę ten rządek od środka.
osiem na godzinę myślę, że spoko prędkość akurat. Dość mało prasowania będzie, tylko cztery przejazdy. Bo w dzisiejszym odcinku zbierania już nie będę robić. Może zrobię osobny odcinek ze zbierania i, i wrzucania ich do mojego garażu tam na piętro. No ale to się jeszcze zobaczy, bo jeszcze będę miał do prasowania słomę w okrągłe i też zbieranie okrągłych na pewno, ale też i siano będzie wkrótce. Albo siano kiszonka, to się jeszcze zastanawiam, bo może jak znajdę jakąś owijarkę, to bym ją kupił wtedy i bym zrobił siano kiszonkę. Właśnie to na sprzedaż. Choć ze trzy belki może bym zostawił, bo w tym sezonie kukurydzy mi zbrakło. Już tam za dużo jej, już teraz kukurydzy nie ma, za dużo T M R-u też już krówki nie mają. dwanaście ton jedynie. A do kukurydzy jeszcze miesiąc. Więc chyba przez ten krótki okres po prostu na sianie je będę, sianem będę je karmić. Troszkę wydajność będzie mniejsza, no ale trudno. Choć już mleka mam bardzo dużo i prawie to jest pełno. dwadzieścia pięć tysięcy litrów. A dobra cena ma być niby za miesiąc dopiero. We wrześniu, ale to jeszcze kolejny dzień przewinę, to już chyba będzie full mleka. Więc nie wiem, czy wypożyczyć beczkę i napełnić ją, żeby to mleko się produkowało. Po prostu przewinąć i to mi się bardziej opłaci niż po prostu jakby tego mleka mi nie miały produkować. Jednak będę ją trzymał cały dzień, no to tej kasy trochę mi weźmie. To chyba za dzień to było dwa razy tyle, co za wypożyczenie jest beczki. Coś mi się tak kojarzy, a za wypożyczenie beczki jest tysiąc dwieście, bodajże coś takiego. Nie, to prasowanie wyjdzie akurat, bo jest piąta minuta, trochę poprasuję. Zejdzie się tak do ósmej minuty, to ja sobie na spokojnie tym zjadę i wtedy zajmę się tym koszeniem jęczmienia na polu tym tutaj praktycznie, że naprzeciwko, gdzie teraz patrzę, tutaj ten trójkącik. No, parę kostek tutaj będzie. Oj, żeby nie wjechać do tego rowu. Akurat te dwa pola kostek myślę, że mi wystarczą. Jedno pole pójdzie na okrągłe, na sprzedaż.
To jest spoko, że tego mleka jest tak dużo, bo będzie dużo kasy za nie. Jak jest dwadzieścia pięć tysięcy litrów, będzie tak za trzydzieści. No to siedemdziesiąt tysięcy myślę, że za to dostanę. Będzie kupa kasy. Więc na ten sezon raczej na nowe nabytki powinno mi wystarczyć. No jednak będę dość takie mniejsze drobiazgi kupować. Ale w kolejnym sezonie, no jeszcze no raczej jakoś na początku kolejnego sezonu leci nowy ciągnik. Chyba na początku albo po żniwach. A to się jeszcze zobaczy. No i wtedy będę miał tą kasę na dokupienie maszyn do niego. Teraz te kostki trochę za blisko są. A ile w ogóle ich jest? czterdzieści. Takie ponad pięćdziesiąt to będzie. Niecałe sześćdziesiąt. A jest z tyłu kostka. No dobra. Jakoś mocno jej nie rozjechałem. Na zewnątrz to dość głośno się drze ten zetor. Na obrotach jest, no to zbiera mi wszystko? Na razie tak, więc okej.
No dobrze, że nie kombinowałem jeszcze kolejnego pola do prasowania, bo i tak już zanim ja to skończę, to będzie dziesięć minut. A odcinków nie chcę jakoś bardzo długich, takich do dwudziestu minutek. Ewentualnie dwadzieścia parę, jak jakaś dłuższa akcja. Dzisiaj jeszcze to koszenie, więc możliwe, że wyjdzie też trochę ponad dwadzieścia minut. Jednak zanim ja to objadę naokoło, chciałbym trochę pokosić. Bo jednak w tym sezonie dwa odcinki tylko ze żniw. No i to jeszcze dzisiaj taki niecały, można powiedzieć, że półtory odcinków ze żniw, koszenia. Dobra, ja bym chciał teraz wyładować. Dobra, jedna się wyrzuciła, tą ostatnią zawsze trzeba jeszcze ręcznie wyciągnąć. Okej. Dobra, ja ją złożę. Złożyła się już? Tak, dobra. Chować w sumie nie muszę, bo pewnie za chwilę będę później prasować to, co skoszę. Tam trochę później przewieję, wtedy to sprasuję pewnie jeszcze dzisiejszego dnia. Dobra, no to wsiadam do bizona, tylko jeszcze zmniejszę dźwięki, jednak on jest głośniejszy. Tak chyba w poprzednim odcinku, jak miałem na te pięćdziesiąt, to było ok. Dobra. Żeby teraz nie przyhaczyć, to mocno nie, mus-, nie mogę skręcać. O. Dobra, i teraz tu wywinąć. A, dość mocny skręt ma ten bizon. Dobra, tu pojadę od lewej. Ej, nie na sieczkę. Słoma. A teraz chwila, zanim to się przestawi. Dobra. No to koszę. I przyczepę podpiąłem sobie tą, co miałem ostatnio, tą zieloną. Dzisiaj do sześćdziesiątki. No bo zetorek jest przy prasie.
A ile łącznie tych kostek dało? A. Muszę z powrotem wrócić na tamto okno informacji. sześćdziesiąt dziewięć aż. To trochę tego zbierania będzie jeszcze z tego pola. No tylko pytanie, czy jest aż tyle mi potrzebne tej słomy. Czy te sto kostek myślę, żeby mi już chyba wystarczyło. No ewentualnie sto pięćdziesiąt. Więcej to już na pewno tutaj nie będę robić. Bo aby mi to zwięk-, zmniejszy F P S-y na gospie. Bo i tak teraz tego siana jest dużo. Krzak, gałęzie wrasta w pole. Trzeba by go trochę chyba przyciąć. A, tutaj rzepak mi wyszedł poza garaż. No tutaj też liście powrastały. A jak ja to teraz wywinąć mam? Jeszcze wyjadę na drogę i tak się odwrócę, bo tutaj będzie ciężko, żeby nie zahaczyć. Wolno jedzie coś, wyłączę ten header.
To jeszcze do skoszenia zostanie mi tylko pole sto dziewięć i będę miał już po żniwach. Dobra, tutaj teraz ostrożnie, żeby w rów nie wjechać. Pole z klina to chyba trzy razy aż naokoło wjadę, żeby więcej do tego zawracania było. Trochę może być ciasno. No, tylko ja będę miał już pełen zbiornik. Pytanie, czy ja w ogóle dojadę. Nie. Czy jest trzy i pół tony. Dobra, to tu muszę jakoś cofnąć, żeby mieć gdzie to posypać. I jak? Żeby podjechać. O, coś takiego myślę. Ten wózek w sumie teraz mi się przyda, jak będę jechać na pole sto dziewięć, bo tam jest droga asfaltowa i tam samochody jeżdżą, więc wezmę na wózek, bo ja, najgorzej jak będę wracać, bo akurat z przeciwnej strony będą jechać. Wtedy może być problem się wyminąć. Dobra, on w sumie może na razie tutaj stać.
Dobra, rurę złożę, jakbym w razie przejeżdżał koło jakiejś gałęzi. Dobra, tutaj resztę już dokończę poza odcinkiem. Jeżeli ten Wam się spodobał, no to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subika. Dziękuję Wam za oglądanie i na razie trzymajcie się, cześć!